Siemanko. Dzisiaj piątek po 17. Otworzyłem gorąco. Nie ma czasu na te gołębie. Przesyłki podobno wstrzymali. O, coś wam pokażę. W gołębniku to nie będę nagrywał, bo zdychają chore. Nie, żartuję. O, zobaczcie, jakie małe dźgaje. O, wczoraj wpuściłem tą kaś... O, zobaczcie, jest tutaj kapciata. Wczoraj ją wpuściłem do gołębnika, bo zdrowa taka widać. Przepojona antybiotykiem. O, jak ona wygląda. Coś takiego, będzie fajny gołąb, jak nic nie wyrośnie. Za 2 tygodnie to już na dachu. Bardzo fajny gołąb. Bardzo fajny. Bez to usika, kapcie duże. A gdzie to pójdzie? O, taka lalka. No, pozdrawiam cię, kolego od Wajszwancy. Będą miały na pewno dobrze u ciebie. A tutaj to mówię, otworzyłem i o, wariaty. Basen taki mały, będę sobie siedział, pił piwko i sobie patrzył na te boby. O, podleciało. O, i tak latają nieloty. 4 lotka do zrzucenia ma ta jasna. A, i coś pokażę ten. Emek. Zobacz. O, idzie tutaj. To nie jest, że Berlinów to ja nie wypuszczam. No ty też mewków nie wypuszczasz. Bo te stare widymy, to one dobrze wiedzą, jak się wychodzi. Bardzo dobrze wiedzą, którędy wychodzić. O, tutaj będzie chyba samczyk. Taki to kolego dla ciebie ten żałobny, tylko jeszcze czekam. O, zobaczcie, one mają tam otwarte. I one tam wchodzą nieraz. Bo nawet widziałem. Nawet wychodzą pod hordę. Spokojnie mogą sobie wychodzić. O, tak jak ten srebrniak. Teraz sobie tam wejdzie i wyjdzie na dach.
Więc one są tak zamknięte. Cześć! O, tak są zamknięte, że nie są zamknięte. Ja ich nie pilnuję, jest otwarte, jak będą chciały, to sobie wyjdą. A jak nie będą chciały, to nie wyjdą. Nie chodzi o kasę, bo wiedeńskie tu są niektóre dużo droższe niż te widynki. Chociaż te niektóre widynki też parę stówek pewno. Ja tu się nic nie obawiam, bo złapię jastrząb, to złapię, no trudno. Jak mam czas, to wypuszczam, jak mam czas, to ganiam, jak nie mam, to nie ganiam. O, tutaj weszła sika na białogon. Koroniata wyszła, tu gdzieś chodzi. A tu samczyk na sześciu i po tej drugiej parze to się go sparzy. Fajna taka pciata, o. Ja mówię, jak nie urośnie jakiś bok czy coś, to fajny gołąb. No tam teraz to gołębie się przyucza, to łajzy dachowca. O, zapierdziela tutaj. Też nie trzymam w zamknięciu jakby. Nawet te blawindery. Co mi to zależy? Niech sobie wychodzą. Oczywiście szkoda, jak jastrząb złapie, ale... No ale co? Nic się nie da. O, żałobny taki boczny sobie lata. Wylotek. Trzepią. Teraz to gorąco. Ale ten... Jak chłodniej się zrobi, to się wtedy zrywają. Ja też ich nie ganiam tak na chama to. Dobra, no. Krótka historia tej. Ja muszę wody im nalać. O Jezu. Ile tego badziewia. A to fajne. Fajne. A to fajne jest właśnie. Nalęcie i takie.
Ten tutaj mogę wam pokazać jedynie. O, pospadywały. O, żółty dostał po oczach. Czarne to czarne. Ludzie lubią te widymy, to też trzeba nagrać trochę widymów. No tak. A tutaj małe spadły. Jeden tam podziobany po oczach, ale zobaczcie, jakie kapcie te żółte mają. Ten ma blachę taką, ale to będą fajne kapcie. Ten drugi będzie fajny, to po takiej tej. Tu są też widymki, żółciaszki. Ale te są tutaj. No i znowu przegapiłem, bo tutaj są te. No i zakładałem temu i cały łapieć był we krwi, aż mi go było szkoda. To będą takie właśnie jak te czarnuchy. O, dwa czarne rosną. Zobaczcie, jakie fajne będą. To będą fajne raz. I tu jeszcze dwa wylęgły jakieś. Po tej. Ona ładna. O, to mama tej, tego. To jest syn albo córka tej. A tu dwa następne. Tam jakieś są. O, jakie. Jest tego gówna. Pierdzielę od rzeczy. Idę się napić browara, zjeść sobie obiad. A co one tu robią? O, tam są te jakieś widymy czerwone już też wychodzą. O, zobaczcie, jakie kapciate. Ale te czarne to są naprawdę. I żółte też. Ale te czarne to zobaczcie. Tam siedzi. Ale to są sztuki to. No i mogą sobie wychodzić, no czemu nie? Niech sobie wyłażą. No i tyle by było. Gasimy. A u wiedeńskich to się nic nie dzieje. Jak zwykle. O, srebrniak nawet je. Już się sparzy, już będę łomżyńskie. O, drugi, o. Będziemy ciągnąć łomżyńskie. No, nagrałem filmik, piątek, coś tam się nagrało. I spoko. A, chyba że... O, tu cała banda. Już tyle tego sprzedałem, a jeszcze tyle tego jest.
O, takie. Nie będziemy ich płoszyć, ja ich tu nie płoszę. Bo chcę, żeby na słoneczku się opalały. No widzicie, srebrniaki wychodzą, wchodzą, a te nic. Siedzą pod kratą wolierowce. Nawet im się nie śpieszy. A stare to przecież wiedzą, jak wychodzić tam do gołębnika, bo się tam lęgły. No, stworzone pod wolierę gołębie. Ale mnie te wiedeńskie to dobijają. Czego tu? A ty? Biała mendo. Wypadówa. Zobaczymy na dachu. U srebrniaków to się tam lęgną. Lęgną jak lęgną, tylko wychodzą z okienka. Same mutki siedzą takie. Jest reczek jakiś. Nie chce mi się tam siedzieć, bo gorąco. A tam fajnie chodzi jakiś żałobny, kapciaty. Brzydal. O, ta to obswojony. Już przyuczony. Już by był sąsiad, już by był zadowolony. Seba kapciatę przyuczy. No ale jak takich kapciatych to bym nakupił. Jak tam ktoś pisał, że po 10 zł, chętnie. Dowolną ilość, nawet po 20-30. Niech stracę, nawet po 4 dychy dam. Ile dowolną ilość. Takich jak ona. Zwykły kok do ganiania mały. No właśnie takich szukam. Jakby ktoś miał, to chętnie. Jak tam po 10 zł są na rynku, to chętnie kupię. Czemu nie? Nawet i 4 dychy mogę dać za sztukę. No, z bocianem się sparzy i już łajki będę ciągnął. Chodliwe takie ptaszki we Warszawie. No dobra, to tyle. Narka.